Cześć, witajcie, z tej strony Różowy Ninja. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się magazynami LEGO z stycznia i pierwszej połowy lutego 2020 roku. Zapraszam do oglądania. Pominę tutaj dodatki, które omówiłem przy okazji innych rzeczy. Dodatek do pierwszego numeru LEGO City bardzo mi się podoba w przeciwieństwie do drugiego, który jest jakimś zapychaczem, a takich podrzędnych policjantów na motorze, no to jak dla mnie nigdy dość. Wolne minifigurki otrzymaliśmy w magazynie z Księżniczek Disneya oraz z Batmana. Co chodzi o tą pierwszą, no to wiadomo, że nie podoba mi się ten krój figurki, wolę taki normalny z LEGO System, ale chociaż dostaliśmy jednego kwiatka, no to to wiadomo na plus. A co chodzi o Mr. Freeza, to na pewno na uwagę zasługuje ten przezroczysty element, taka kula na twarzy oraz te transparentne niebieskie. Nie znam się na Star Wars, ale ogólnie powiem, że nie podoba mi się idea miniaturowych konstrukcji. Jeżeli już, no to wolałbym sobie uzbierać na jakiś duży zestaw. No ale taka on to chociaż pod jakieś te białe elementy, czy takie szkła, oto dla kogoś jak najbardziej. W LEGO Friends akurat teraz nic specjalnego, jakieś tam parę kwiatków, dwie wisienki, dwa ciastka, jakieś tam łyżki. Okej, i to jeszcze o czym chciałem dodać, no to w numerach pierwszym z City oraz drugim ze Star Wars dostaliśmy jeszcze jakieś dodatki związane z kartami. Cześć, witajcie, z tej strony Różowy Ninja. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się magazynami z LEGO od wydawnictwa Blueocean z drugiej połowy lutego oraz całego marca, z wyjątkiem jednego numeru, a mianowicie numeru trzeciego z LEGO Ninjago na rok 2020, ponieważ wczoraj dostałem paczkę, ale zamiast z trzecim po polsku, no to z drugim po węgiersku. No nie ukrywam, że byłem bardzo zaskoczony taką sprawą. Napisałem do wydawnictwa, jeszcze mi nie odpisali, co mam zrobić w tej sprawie, ale w każdym razie no to ja już zadecydowałem, że saszetkę z naklejkami oraz kartę limitowaną to zostawię sobie dla siebie. A co chodzi o prezent, no to nie będę go rozpakowywał, sobie klocki zaraz wyjmę z tego polskiego wydania. Oto jeżeli ktoś jest chętny na jakąś wymianę albo kupno, no to po prostu proszę się ze mną skontaktować, no dla mnie to nie będzie z tym żadnego problemu. A więc dobra, lecimy do tego hola. Zacznijmy sobie od Star Warsów. W drugim numerze tego magazynu dostaliśmy miniaturkę jakiegoś statku, niestety nie wiem, jak on się nazywa, możecie napisać w komentarzach. No jak już mówiłem, nie jestem zwolennikiem takich miniaturowych konstrukcji, wolę jak już to sobie składać na jakiś większy zestaw. Ale z tego to można wyciągnąć, jeżeli ktoś lubi, no to albo jest komuś potrzebne, to szare elementy oraz mamy również kilku takich umożliwiających, mogących służyć za jakieś tam zawiasy, umożliwiających poruszanie się, a więc to tam każdego indywidualna decyzja, czy zainwestuje w ten zakup.
A co chodzi o trzeci numer, no to mamy tutaj dwa droidy. Z tego co wiem, ten znajduje się w najtańszym zestawie ze Star Warsów z LEGO w aktualnej ofercie, a więc to również jest indywidualna decyzja, czy kupi ten magazyn. No to teraz przejdźmy do tych dziewczęcych serii. Z tego łóżka księżniczek Disneya na pewno na uwagę zasługują cztery elementy takich zakończeń płotków, zapis nutowy oraz figurka królika. Z LEGO Friends wydanie specjalne to tutaj na pewno ten taki nadruk, to jest taka jakby kartka z zeszytu, a więc no to na pewno na plus. Strzykawka, łyżka, dwie takie jakby mikstury, lodówka oraz kot. No i najstarszy z tych wszystkich prezentów, no to tutaj takie jakby stoisko z hot dogami. Mamy tutaj nadrukowaną piątkę, frytki oraz dwa hot dogi, a więc z tego na pewno ktoś by coś sobie wybrał. Triceratops jak dla mnie z góry jest na przegranej pozycji, po prostu jak już kiedyś mówiłem, nie podobają mi się takie modele, chyba że ktoś bardzo szuka takich piaskowych i zielonych części. A co chodzi o resztę, no to jeżeli ktoś nadal nie ma minifigurki Batmana w takim swoim klasycznym wydaniu, no to bardzo polecam zakupić ten magazyn, bo to jest najwyższa pora, żeby swoją kolekcję uzupełnić. Co chodzi o El Fuego z Hidden Side, oto to jest figurka, postać, która występuje w kilku tam zestawach. Jeżeli komuś bardzo, nie wiem, zależy na dwóch płomyczkach, no to mogę polecać, ale no to jest taka jakby każdego indywidualna znowu decyzja. A ten buldożer z Lego City, no to jak dla mnie jest po prostu, no i tak nawet chyba gdzieś tam piszę w magazynie, uzupełnieniem tego zestawu z budowy z 4+, no i też do takiej grupy wiekowej bym tą budowlę kierował. No to na koniec zostawiłem sobie Lego Ninjago, no i w comiesięcznym numerze z lutego dostaliśmy Kaja w stroju z zakazanego spinjitzu, a w marcowym no to mieliśmy tego, który do mnie nie doszedł, Lloyda. No po prostu mi się nie podobają te stroje, chociaż ten Kai no to jest o tyle lepszy od tego Lloyda, że ma takie płomienie, a Lloyd no to ma tylko miecz, a więc uważam, że tamten jest chyba najgorszym numerem z Ninjago w tym roku, ale jednym z najlepszych ogólnie biorąc Ninjago oraz Ninjago Legacy, no to jest ten oto z Kolem oraz Nindroidem. Tutaj mamy Kola z Lego Ninjago Legacy 2, czyli strój odnowiony, połączony sezon trzeci oraz czwarty. Naprawdę super się moim zdaniem prezentuje ta figurka, jeszcze ta broń. Jeżeli od ósmego sezonu ktoś nadal nie zdobył włosów nowych Kola, to jest to idealna okazja i po prostu w ogóle tego magazynu nie można przegapić. Tutaj co chodzi o tego Nindroida, to moja kolekcja właśnie z trzeciego sezonu się powiększy. No i ja jestem z tego dodatku bardzo zadowolony. Poza tym jeszcze z tych magazynów, które omawiałem dzisiaj, no to wyciągnąłem dwie saszetki z kartami Ninjago, jedną kartę limitowaną, dwie karty limitowane ze Star Wars, Oraz jedną saszetkę z Jurassic World, ale ona była z Triceratopsa, a poza tym to jeszcze mam jedną z tego węgierskiego Kaja. Cześć, witajcie, z tej strony Różowy Ninja. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam magazyny LEGO z kwietnia i z pierwszej połowy maja. Co chodzi o sprawę z poprzedniego odcinka, no to się wyjaśniło i mam ten numer z Lloydem. No i okej, zapraszam do oglądania. Skapnąłem się, że nie posiadam trzeciego numeru LEGO Friends na rok 2020, bodajże z takim torem przeszkód dla psiaków, ale no już trudno, nie będę z tym płakał. W kategorii serii dziewczęcych zdecydowanie nad księżniczkami Disneya wygrywa LEGO Friends za element odbijający światło i kilka przydatnych części. Z pozostałych mi serii licencjonowanych zdecydowanie wybieram Jurassic World ze względu na element jajka, no i dosyć schludnie wyglądający kajak. Co chodzi o LEGO Star Wars, no to popieram ideę dodawania jakichś takich podrzędnych wojowników, żeby budować całą armię jak na kinowych ekranach. I nie popieram idei budowania miniaturowych pojazdów, ale z tego to można wyciągnąć jak zawsze ciekawe elementy, no więc to już jest każdego decyzja, co tam wybierze do zakupu. Z serii autorskich LEGO, nie licząc Ninjago, no to najmniej mi się podoba z LEGO City ten pseudo-rajdowiec, nie wiem, co to ma w ogóle być. A między tym policjantem i złodziejem oraz motocyklistką z Hidden Side z możliwością opętania, no to nie umiem wybrać. No i na koniec omówmy sobie Ninjago Lodowego Cesarza, już pokazywałem w innym odcinku, jest to jeden z najlepszych numerów w historii, a więc do tego po prostu nie można przegapić. Co chodzi o Lloyda z Zakazanego Spinjitzu, no to jest to, nie ukrywam, że jeden z najgorszych numerów, ponieważ no te stroje nie występowały w serialu, a co chodzi o ten miecz, no to można go dostać prawie że wszędzie przy Lloydzie, a więc no nie opłaca się. Lepiej zaoszczędzić te pieniądze na LEGO Ninjago Legacy, ponieważ tutaj mamy Lloyda w stroju z 10. sezonu, w tym samym mieczu. No i poza tym kamiennego wojownika, mrocznego władcy. A jak już wcześniej mówiłem, to ja po prostu lubię gromadzić takich podrzędnych wojowników. No i to jest to, co wyciągnąłem z dzisiejszych dodatków. Cześć, witajcie, z tej strony Różowy Ninja. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam wszystkie magazyny LEGO z drugiej połowy maja i całego czerwca. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od autorskiej serii LEGO. Co chodzi o LEGO Ninjago, to wybór zależy od tego, czy ktoś ma figurkę Cola i Ni z 11 sezonu, bo jeżeli ma, to szkoda po prostu marnować kasę. To samo się tyczy JB z Hidden Side, jeżeli ktoś ma tą figurkę, to szkoda, nie ma sensu po prostu kupować tego magazynu. A co chodzi o LEGO City i LEGO Friends, no to co chodzi o elementy w tych dwóch polybagach, no to jak najbardziej można bardzo dobrze wzbogacić swoją kolekcję. To teraz przejdźmy do serii licencjonowanych. Z poprzednich odcinków znacie moje zdanie na temat miniaturowych pojazdów z LEGO Star Wars, a więc nie będę się już w kolejnym odcinku powtarzał. Jednak co chodzi o LEGO Batman i LEGO Księżniczki Disneya, to są to jedne z najlepszych numerów w tym odcinku. Z tego pana zagadki, no to nie dość, że jest to dosyć porządna figurka, no to wyciągamy dwa banknoty, no i jeszcze taki safe.
Jak zdejmiemy tą pokrywkę, no to mamy normalną skrzynię. No a tutaj z tego minigunku to mamy jakąś roślinę. O, ten nieproporcjonalny kot no to już przeżyje, ale poza tym to miotła, jeszcze taki półokrągły element. Nie ma o czym tu więcej gadać. W magazynie Ninjago z Nią dostaliśmy saszetkę z 5 kartami, z Kolem Lloyda, kartę limitowaną, no i w Star Warsach też jedną limitowaną z tej serii. Dobra, co wy tym wszystkim myślicie, to napiszcie w komentarzach, jakie wy magazyny wy macie, a na jakie czekacie, jakie kupiliście. No to to wszystko w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę, oczekujcie następnych filmów, a tymczasem ja się z wami żegnam. Cześć!